Jesteśmy na cmentarzu żydowskim w Krzywczy. Przed nami ohel odbudowany w 2023 roku. Wchodzimy do środka, a tutaj cztery macewy rabina Dawida Schiffa, jego syna Abrahama Schiffa, rabina w Błażowej, który zmarł będąc w Krzywczy, i Abrahama Gallera oraz żona Dawida Schiffa, Jenta. Widać tutaj już kartki z modlitwami od hasydów, którzy niedawno tutaj byli. Ohel, inaczej namiot, czyli taka kaplica grobowa, która mieści właśnie szczątki najznamienitniejszych osób. Tutaj w Krzywczy niedawno obchodziliśmy 200. rocznicę śmierci Dawida Schiffa.